Dzień dobry wieczór, kochane człowieki. To jest druga część naszej praktyki na kręgosłup, na odcinek lędźwiowy. W tej części skupimy się na wzmacnianiu mięśni brzucha, które są odpowiedzialne za wspieranie naszego kręgosłupa. Nie potrzebujesz żadnych rekwizytów, tylko matę. I tam się spotkamy. Więc chciałabym od razu zaznaczyć, kochani, to nie jest praktyka na wtedy, kiedy Cię ten kręgosłup boli. To jest praktyka, która ma za zadanie pomóc Ci zapobiegać bólowi kręgosłupa, zwłaszcza odcinka lędźwiowego, ponieważ nad tymi mięśniami dzisiaj będziemy pracować. Kilka słów najpierw. Bardzo często, kiedy mamy problemy z plecami, to wywodzi się to z tego, że nasz gorset nie jest wystarczająco silny, żeby wspierać nasz kręgosłup. I kiedy myślimy o pracy brzucha, o pracy mięśni brzucha, o wzmacnianiu mięśni, najczęściej skupiamy się na mięśniach prostych brzucha, czyli te wszystkie brzuszki, takie zwyczajne, typowe ćwiczenia na brzuch. A tak naprawdę ten mięsień, mięsień prosty, on za bardzo nie pomaga nam w ochronie, w wspieraniu naszego kręgosłupa. Mięśnie, które nam w tym pomagają, to nasze mięśnie poprzeczne oraz mięśnie skośne brzucha. I nad tymi dzisiaj będziemy troszeczkę pracować, jak i również nad mięśniami pleców. Ale wiecie, jak to praktyka ze mną? Najpierw trzeba się ugruntować, przybyć do ciała, więc usiądź wygodnie, z prostym kręgosłupem, rozluźnione ramiona. Jeśli czujesz się komfortowo, zamknij oczy i poświęcimy minutkę na to, żeby przybyć do ciała, do chwili obecnej. Jedyne, co musisz w tej chwili robić, to obserwować swój oddech. Zwróć uwagę na to, jaka jest jego jakość, czy jest płytki, czy głęboki, spokojny, czy szybki, a może gdzieś pomiędzy. Zauważ, czy oddychasz przez nos, czy przez usta. Czy używasz przepony, czy głównie klatki piersiowej.
Na następnym wdechu złącz ręce przed sercem. Wyznacz intencję na dzisiejszą praktykę. Otwórz oczy i kłaniamy się. Namaste. Ok. Jeśli na czymś siedzisz, wywalasz i zaczynamy na plecach. Dzisiejsze pozycje, z którymi będziemy pracować, to głównie pozycja łódki oraz pozycja świerszcza. No i żeby wykonać tą łódkę w sposób poprawny, to musimy przygotować odpowiednie mięśnie do pracy. Musimy je jakby zapalić, tak żeby one zaczęły działać. Więc będzie kilka wariantów tych ćwiczeń. Niech każdy z Was znajdzie swój własny wariant, który będzie odpowiadał dla Twojego poziomu zaawansowania, dla Twojego poziomu siły brzucha. Zaczniemy na plecach, nogi ugięte w kolanach. Prawa noga zostanie ugięta, lewą wyprostujemy. Lewa noga aktywna, palce lewej nogi skierowane do sufitu, tak? Czyli stopa nie leży sobie luźno, tylko jest aktywna. I na następnym wdechu uniesiemy wyprostowaną nogę około 60 stopni i wydech opuścimy, ale nie odkładamy na podłogę. Zatrzymujemy kilka cali nad podłogą i wdech do góry i wydech opuszczamy. Jednocześnie chcę, żeby Twoje lędźwia cały czas dociskały do podłogi. Zrobimy to jeszcze dwa razy w tej pozycji. Tak, spokojny oddech, mięśnie brzucha aktywne, dociskamy lędźwia, nie pozwalamy, żeby one się tutaj odseparowały od podłogi. I ostatni raz. Ok. 4 razy lewą nogą. Uginamy lewą nogę w kolanie. Prostujemy prawą. Lędźwia przyklejone do podłogi. Wdech, unosimy prawą nogę około 60-70 stopni. I prawa noga do dołu, ale nie odkładamy jej na ziemię. Do góry wdech i na dół wydech. I jeszcze dwa razy wdech. Pamiętaj o lędźwiach przyklejone do podłogi. I ostatni. Super. Odkładamy prawą nogę.
I teraz tak, to może być już Twój poziom. Jeśli czujesz się, że to jest dla Ciebie, to jak ja będę kontynuować z innymi ćwiczeniami, to Ty rób cały czas to samo, tylko zmieniaj nogi tak samo, jak my zmieniamy. Dla tych, którzy czują, że mogą zrobić troszeczkę więcej. Unosimy stopy do góry, stopy aktywne, kąt 90 stopni, uda a kolana. Zaczniemy z ugiętą prawą nogą, prostą lewą, przeniesiemy ją na dół. Lędźwia przyklejone do podłogi, to jest bardzo ważne. Wdech, uniesiemy lewą nogę do góry i wydech, opuszczamy. Lędźwia przyklejone. Wdech do góry i wydech do dołu. Jeszcze dwa razy. Już pewnie czujesz. I 4 razy. Zmienimy nogi. Pamiętaj, jeśli spróbowałeś zrobić ten wariant i czujesz, że Cię boli, że ciągnie, że nie dajesz rady trzymać lędźwi przy podłodze, wróć do tego wariantu, ok? I powolutku z czasem zbudujesz i pójdziesz dalej. Nic nie forsujemy. Dobrze, nogi ugięte. Dla tych, którzy mogą, prostujemy prawą nogę. Wdech do góry i wydech do dołu. Wdech do góry i wydech do dołu. Jeszcze dwa razy. Wdech i ostatni. Wdech. Odkładamy nogi. Momencik odpoczynku. Może zostałeś przy poprzednim ćwiczeniu. Może to Ci podchodzi. Zrobimy jeszcze jeden wariant podobnego ćwiczenia. Ok? Pamiętaj, słuchaj swojego ciała. Nie rób tego tylko dlatego, że ja to robię i Ty myślisz, że też powinieneś. Ja sobie teraz podłożę ręce pod głowę. Ty też możesz, albo mogą zostać wzdłuż ciała. I uniosę obydwie nogi do góry. One nie muszą być zablokowane, mogą być kolana leciutko ugięte. No i myślę, że domyślasz się, co się stanie teraz, nie? Lewa noga do podłogi, centymetr nad ziemią, lędźwia przyklejone. Unosimy lewą nogę do góry i zmienimy. Prawa noga do podłogi. Jeśli czujesz, że to jest totalny hardcore i nie dajesz rady, lędźwia się odklejają, wróć do poprzedniego ćwiczenia. I znowu lewa do góry, wdech i prawa. I do góry. Zrobimy jeszcze po dwa razy na każdą nogę. Jak się trzęsiesz, to dobrze, ja też już się trochę trzęsę. I prawa. I ostatni raz na każdą nogę.
Super. I ostatni raz na prawą. I odkładamy nogi. Super. Dobrze. Przyciągniemy kolana do klatki piersiowej. Zrobimy się w kuleczki, pomasujemy trochę lędźwia. Odłożymy nogi. Poklepiemy po brzuszku, bo teraz idą większe hardkory. Zrobimy sobie pozycję niskiej łódki. Będziemy się trzęść, ok? Przygotuj się na trzęsienie. Ja się na pewno będę trząsła. Więc nogi wyprostowane, ręce na podłodze. I teraz tak, znowu pamiętaj, jeśli ostatnie ćwiczenia ledwo dawałeś radę, zamiast robić to ćwiczenie teraz, tą pozycję łódki razem ze mną, możesz wrócić do tego. Ok? Możesz to ćwiczenie robić tyle razy, ile będzie trzeba, aż w końcu zbudujesz siłę, żeby przejść do tego ćwiczenia i w końcu, żeby przejść do tego ćwiczenia. Oczywiście możesz zrobić podejście do łódki, ale przypominam, jak zawsze, 1500, 100, 900 razy. Nie forsuj się, nie rób sobie krzywdy. Joga, dopasuj jogę do swojego ciała, a nie swoje ciało do jogi. Tyle względem wstępu. Zrobimy niską łódeczkę. Weźmiemy głęboki wdech. I na wydechu uniesiemy głowę i łopatki do góry, a następnie uniesiemy nogi około 20 stopni nad ziemię. Okay, jak już się trzęsiesz, jest spoko, ja też się trzęsę. Dociskaj lędźwia do podłogi, aktywne mięśnie brzucha. Nie zapominaj o oddechu. Trzymaj, trzymaj, jeszcze chwileczkę, jeszcze moment, jeszcze. I powolutku odkładamy. Brawo, poklep się po brzuszku, pomasuj sobie, pewnie tam już się dzieje. Jest dobrze. Dajemy radę. Powtórzymy jeszcze 2 razy. Co ty na to? Wiem, że się cieszysz. <laughs> Ja też. A ja jeszcze będę zaraz to samo wideo nagrywać po angielsku, więc ja się napracuję więcej niż ty. Myślę, że dasz radę. Dobrze, głęboki wdech. I wydech. Najpierw głowa do góry, łopatki. Tutaj wszystko zostaje, tak? Od łopatek w dół wszystko zostaje. Unosimy nogi. Oddychamy. Jeśli jest Ci ciężko za głowę, możesz podłożyć sobie ręce pod głowę. Trzymaj, trzymaj, oddychaj. Jeszcze chwilkę. Jeszcze moment. Jeszcze. I wydech powolutku. Odkładamy. Moment oddechu, relaksu.
Bardzo Cię proszę, nie wstrzymuj oddechu w tych pozycjach, ok? Oddech Cię prowadzi. On Ci pomaga dotleniać komórki. To jest często taki instynkt, żeby się zapowietrzyć i wstrzymać i zacisnąć te mięśnie. Nie, oddychaj. Trzeci raz, ostatni ten wariant. Zrobimy jeszcze potem wysoką łódkę, ale tu już będą pracować inne mięśnie. Bierzemy głęboki wdech. I na wydechu unosimy łopatki, ręce i nogi. I oddychamy. Trząś się, trząś się, dobrze. Ja się też trzęsę. Jestem daleko na kamerze, dlatego nie widać, ale się trzęsę. I jeszcze jeden. I wydech. Odkładamy. Super. Brawo. Genialnie. Dobrze. I teraz ugniemy nogi w kolanach, przewrócimy się na jeden bok i przejdziemy do siedzenia z nogami ugiętymi w kolanach. Jak zwykle poprawiam matę na dywanie. Zrobimy sobie teraz pozycję wysokiej łódki. Ta pozycja często myśli się o niej, że to jest pozycja na mięśnie brzucha z przodu, ale tak naprawdę, jeśli ona jest wykonana w poprawny sposób, to tutaj tył pleców dużo bardziej pracuje niż mięśnie brzucha. Myślę, że po tych wszystkich ćwiczeniach te mięśnie, które Ci są potrzebne do utrzymania tej pozycji, już powinny być rozpalone i gotowe do działania. Więc kiedy wchodzimy w pozycję łódki, w momencie, kiedy przechylamy do tyłu, chcę, żebyś cały czas oskalował na końcu swoich kości pośladkowych, tak? Nie przewalamy się na kość ogonową, gdzie nas cofa do tyłu bardzo, tylko cały czas czuję kości pośladkowe na samym końcu i siedzę. Więc zaczynamy. Wszyscy zaczynamy. Nawet jeśli Ci ta łódka na dole nie wyszła niska, to wyższa łódka powinna być trochę łatwiejsza, ponieważ inne mięśnie tutaj pracują. Nogi ugięte w kolanach, tutaj około 90 stopni. Podłożymy sobie ręce z tyłu za uda i wychylimy się do tyłu, tak żeby kręgosłup był prosty i właśnie, żeby przenieść tutaj ciężar na koniec tych kości pośladkowych, ale nie aż tak daleko, że na kość ogonową. Kości pośladkowe, proste plecy. I zaczniemy łatwo. Uniesiemy najpierw tylko lewą nogę. Już powinnaś poczuć, co się dzieje. Jeśli masz dobrą pozycję, to powinnaś poczuć to z tyłu w plecach. Odłóż lewą nogę. Unieś prawą.
I odkładamy prawą. I jeśli to jest na to, na co Cię stać, możesz kontynuować, zmieniać tylko jedną nogę, albo spróbujemy unieść obydwie nogi. I teraz tu od razu będzie chciało się przenieść na kość ogonową. Nie. Rolujemy na kość pośladkową. Korzystamy z naszych rąk, żeby wypychać klatkę piersiową do przodu. Prosty, piękny kręgosłup i lekkie wklęśnięcie w odcinku lędźwiowym. Ok? Spróbuj, możesz nawet poeksperymentować, przenieść się na kość ogonową i zobacz, jak się przenosi praca tutaj. Twoje mięśnie proste brzucha starają się Ciebie utrzymać w górze. Nie. Rolujemy się do przodu, kości pośladkowe, klatka piersiowa do przodu. Brawo, jeśli to jest dla Ciebie w miarę łatwe i chcesz wyzwania, możesz puścić ręce, ale żeby tutaj przypadkiem się nie zapadła klatka piersiowa, więc jak to jest początek, myślę, że warto zostać tutaj. Korzystamy z pomocy tych rąk. Cały czas pchamy klatkę piersiową do przodu. Cały czas oscylujemy na obrzeżach, na tyłach kości pośladkowych. Oddychamy. Oddech jest ważny, pamiętajcie. Jeszcze chwilkę. I powolutku odłożymy nogi. Spleciemy palce, przepraszam, spleciemy ręce wokół kolan i pochylimy głowę do przodu. Chwilka odpoczynku. Lekko zaokrąglony kręgosłup. Luzik, luzik, spoko, jest dobrze. I powolutku głowa do góry. Powtórzymy pozycję jeszcze raz. Ręce z tyłu za uda. Wychylamy się do tyłu z prostym kręgosłupem. Ciężar ciała na kościach ogonowych. Unosimy jedną nogę i drugą od razu balansujemy z powrotem na kości. I cały czas aktywnie klatka piersiowa do przodu. Pięknie. Oddech spokojny, głęboki. Pracują mięśnie z tyłu pleców. Jeszcze chwilkę. Głęboki wdech. I wydech. Odkładamy nogi, prostujemy. Możemy zrobić luźny skłon do przodu. I prostujemy. I kochani, przedostatnie ćwiczenie. Zrobimy świerszcza. Przechodzimy do leżenia na brzuchu. Ok? Położymy się. Czekajcie, ja się położę w tą stronę. Znowu ta sama skucha.
Położymy się na brzuchu. Odłożymy jeden policzek na podłogę. Ręce wzdłuż tułowia, wnętrza dłoni skierowane do podłogi. I weźmiemy sobie tego świerszcza na dwie raty. Oprzemy brodę na podłodze i na następnym wdechu dociskamy grzbiety stóp, miednicę do podłogi i unosimy klatkę piersiową do góry. Niech ręce zostaną na podłodze. Możesz sobie wyobrazić, że korzystasz z pomocy rąk, żeby się odepchnąć wyżej do góry. Cały czas dociskaj grzbiety stóp, dociskaj miednicę. To Ci zaangażuje delikatnie mięśnie pośladków. Jeszcze chwilkę. I powolutku odkładamy przeciwny policzek na matę. Moment odpoczynku, zaraz dodamy do tego nogi. No okej. Broda wraca na podłogę. Dociskamy grzbiet stóp, miednicę. Wdech, unosimy klatkę piersiową, a następnie unosimy nogi na tyle, na ile potrafimy. I teraz tak, ręce mogą zostać na podłodze, jeśli czujesz, że potrzebujesz ich asyst, żeby uniosły klatkę piersiową, albo możesz unieść ręce do góry i skierować wnętrza dłoni do sufitu. Mogą być skierowane też do podłogi. Wybór jogina. To nie jest wygodna pozycja. Nie łudzimy się tutaj, ale pracuję właśnie wszystkie te mięśnie, które są odpowiedzialne za utrzymanie kręgosłupa w zdrowej pozycji. Jeszcze jeden głęboki wdech. I wydech powolutku odkładamy. Znowu przeciwny policzek. Moment odpoczynku. I kochani, zaraz powtórzymy tą asanę po raz ostatni, a potem już będą tylko przyjemności i relaks. Obiecuję. Ok. Broda wraca na podłogę. I na następnym wdechu najpierw unosimy klatkę piersiową, potem nogi i jeśli czujesz się, dochodzą ręce. Ale pamiętaj, że ręce mogą zawsze być na podłodze. Jeśli ich potrzebujesz, potrzebujesz ich wsparcia. Dociskasz miednicę, delikatnie zaciskasz pośladki i starasz się unieść nogi odrobinkę wyżej, klatkę piersiową wyżej.
Oddychaj. Jeszcze chwilkę. I ostatni raz. Wdech. I wydech, odkładamy. Brawo. Przetrwałeś. Przetrwałaś. Możesz trochę poruszać biodrami z lewej na prawo. Trochę rozluźnić. I teraz przewrócimy się na plecy i ugniemy nogi w kolanach. Więc ponapinaliśmy te wszystkie mięśnie tutaj, więc jednocześnie trochę zaangażowaliśmy nasz mięsień lędźwiowy. Warto go będzie teraz na sam koniec rozluźnić, ok? Więc kolana na szerokość bioder. Ręce rozłożone na boki mogą być jak litera T, jeśli masz miejsce i ochotę, albo możesz zrobić ręce jak kaktus, czyli 90 stopni tu, 90 stopni tu, wnętrza dłoni do sufitu. Założymy teraz lewą kostkę na prawe kolano, czyli zakładamy nogę na nogę, tak po męsku, jak faceci, nie? Weźmiemy głęboki wdech, a na wydechu kierujemy tą lewą stopę i prawe kolano w kierunku podłogi. I teraz, jeśli one nie sięgają podłogi, to możesz się zatrzymać tutaj pod to prawe udo, pod lewą stopę, podłożyć sobie klocek do jogi, zwinięty koc, poduszkę, cokolwiek potrzebujesz, żeby przynieść tą podłogę troszeczkę bliżej do siebie. A głowa patrzysz na sufit albo możesz spojrzeć w kierunku lewej ręki dla pełnego skrętu. Wybór jogina. Więc tutaj mamy skręt kręgosłupa, który jest, jak wiadomo, cudowny dla kręgosłupa, dobry dla lędźwi. Ale mamy tutaj taki wariant skrętu właśnie z takim ułożeniem nóg, który daje nam tutaj mocną dodatkową pracę właśnie na ten mięsień lędźwiowy. W tej chwili na lewą stronę. Najprawdopodobniej czujesz to w lewym biodrze, z tyłu, może w lewym pośladku, albo wewnątrz lewego uda, a może wszędzie. To jest super pozycja dla wszystkich osób, które cierpią na jakieś dolegliwości właśnie z odcinkiem lędźwiowym. Spokojny oddech.
I powolutku nogi do góry. Odłożymy lewą stopę. Ja się tylko kawałek przesunę. I teraz położymy prawą kostkę na lewe kolano. Głęboki wdech. I na wydechu obydwie nogi w lewą stronę. Tak, czyli chcesz odłożyć lewe kolano i prawą podeszwę na podłodze. Jeśli nie sięgasz, podłóż coś pod lewe kolano, pod lewe udo, żeby ta noga nie wisiała, żeby się niepotrzebnie nie forsować. A głowa albo prosto, albo możesz popatrzeć w kierunku prawej ręki dla pełnego skrętu. To jest nasza ostatnia pozycja w tej praktyce. Więc jeśli nie masz zamiaru już nic więcej robić, to możesz się zrelaksować. Oddychaj spokojnie, obserwuj, co się dzieje w ciele, jakie doznania, skąd one wychodzą. I powolutku głowa do góry, nogi do góry. Odłóż prawą stopę na podłogę i przewróć się na jeden bok. Podpierając się rękoma, unieś tułów do góry. Znajdź wygodną pozycję siedzącą.
Prosty kręgosłup. Złóż ręce przed sercem. Podziękuj sobie za czas, który poświęciłaś sobie, który dałaś dla swojego zdrowia. Na następnym wdechu rozłóż ramiona na boki. Na wydechu obejmij siebie. Przytul policzek do ramienia, które jest na górze. Może masz ochotę pocałować. Ukochaj siebie i wdech, ramiona na boki. Na wydechu obejmij siebie przeciwnym ramieniem. Przytul do niego policzek, pocałuj, jak masz ochotę. I wdech, ramiona na boki. Wydech, złącz nad głową. Przed czoło, pozytywne, pełne miłości myśli. Przed usta, pozytywne, pełne miłości słowa. Przed serce, pozytywne, pełne miłości uczucia. Kłaniamy się, namaste. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas, kochany człowieku. Moja sugestia jest taka, żeby powtarzać to wideo częściej, albo nie to wideo, ale żeby wprowadzić te kilka z tych ćwiczeń do swojej codziennej rutyny, żeby wzmocnić te wszystkie mięśnie, o których mówiliśmy. Jeśli to wideo Ci pomogło, a Ty chcesz pomóc mi, to polubię. No i zapraszam do zapisania się do kanału. Nowe wideo co tydzień. Mamy jogę dla początkujących, jak i również metodę terapeutyczną EFT. A ja jak zawsze dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i do zobaczenia wkrótce. Pokój, kochani.